Bije się w piersi, wątpiłem w Krzysztofa Kasprzaka. Na razie niepokonany, na razie najlepszy, najskuteczniejszy zawodnik naszej drużyny. Poczekajmy do końca zawodów.
Wydaje mi się, że jeszcze kolejna przerwa tutaj nas czeka, Paweł, po tym wyścigu dwudziestym czwartym, bo teraz wygląda na to, że Renat Gafurow będzie jechał. Chociaż nie, chyba Rosjanie oddali, oddali, zdaje się, ostatni wyścig, bo przecież jeśli Renat Gafurow wcześniej jechał jako joker, to nie może już jechać jako rezerwa taktyczna.
Bo... Ale Bondarenko jeszcze chyba może.
Bondarenko, zdaje się, ma już sześć startów, a więc już chyba nie może.
Aha, czyli w ostatnim wyścigu będziemy mieli trzech zawodników.
A cztery punkty są, a cztery punkty są ciągle. No i ciekawa, ciekawa.
Jeszcze, jeszcze jest szansa, dzień szansy.
Wszystko w rękach teraz Lukasza Drymla, no ale ciężki orzech do zgryzienia, bo na trzecim polu startowym Krzysztof Kasprzak, na zewnętrznym Scott Nichols i oni jeszcze tutaj na pewno będą chcieli pokazać, który z nich jest lepszy, a może jednak Lukasz Dryml. Fantastycznie. Defekt, defekt Gafurowa, więc nie wytrzymał jego silnik. No i kto? Jest pierwszy. Ach, to było, to było niebezpieczne. Na jednym kole wjeżdżał tam w wiraż Krzysztof Kasprzak, ale fantastycznie to zrobił. Coś niesamowitego, jak skleił swoją maszynę do toru na drugim wirażu. Jedzie Dryml za cztery, a więc w tym momencie Czesi będą mieli tyle samo punktów, co Rosjanie. Przepraszam, nie za cztery, jedzie za dwa.
Jedzie za dwa, Jokera już wykorzystali.
Luka, Lukasz Dryml, dwa oczka. No i w ostatnim wyścigu nie będzie reprezentanta Rosji. Nichols, Nichols teraz wyprzedzi, nie, nie wyprzedzi Nicholsa. Jeszcze jedno okrążenie. Poza zasięgiem jest oczywiście Krzysztof Kasprzak, który teraz pozwala sobie na gesty radości na przeciwległej prostej. Kasprzak za trzy. E, ważne drugie miejsce Lukasza Drymla. Jeden punkt przywieziony jak niepyszny na końcu stawki Scott Nichols, bo tylko jeden punkt za darmo. No i wielka radość e, Krzysztofa Kasprzaka.
Króla Kings Lynn. Król Kings Lynn dzisiaj zdecydowanie, proszę Państwa, Krzysztof Kasprzak. Pięć startów, pięć zwycięstw. Oby tak w czwartek, oby, przepraszam, oby tak w sobotę. Wielka forma tego zawodnika. Jeszcze raz bije się w piersi, wątpiłem. Cóż, natura ludzka jest ułomna. Krzysztof Kasprzak, piętnaście punktów. Dwa punkty straty Czechów do Rosjan i po prostu Tomasz Topinka w tym wyścigu Nie wiem, musiałby chyba wygrać albo przyjechać na drugim miejscu. Na drugim miejscu i wtedy dogonią, dogonią Rosjan. Czy jest to możliwe, żeby pokonał Woffindena lub Goloba?
<laughs>
Możliwe jest, bo tutaj się wiele rzeczy działo, szczególnie na pierwszym łuku. Dlatego część kibiców jeszcze została na stadionie.